Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi bardzo miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. A dziś będziemy zakładać sobie nowość od Spigena. To są ich nowe hydrożelowe protektory na ekran, a produkt ten nazywa się Elite Shield EZ Fit. Dostępny jest na chwilę obecną do nowych Apple Watch 10 generacji oraz do Samsungów serii S25. Oczywiście lista kompatybilności wraz z kolejnymi premierami na pewno będzie się poszerzać o kolejne urządzenia, a dzisiaj zajmiemy się konkretnie właśnie Apple Watchem 10. Ale zanim przejdziemy do instalacji, przyjrzyjmy się w ogóle, co mamy tutaj w środku, jak wygląda zestaw i o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. To jest, jak wspomniałem, folia hydrożelowa, folia montowana na mokro. Aczkolwiek niech Was nie przeraża ten fakt montowania czegoś na mokro, no zwłaszcza, że to jest przecież urządzenie, z którym można zejść głęboko pod wodę i nic mu nie będzie. Także kwestia jakby użycia tej wilgoci jest rzeczywiście jakby specyficzna, no aczkolwiek na pewno nie w żaden sposób groźna dla samego urządzenia. To powinno w zasadzie nam pomóc dobrze założyć ten produkt niż przeszkodzić. Gdyby to nie miało sensu, myślę, że Spigen nie upierałby się na tego typu rozwiązanie. To się po prostu sprawdza, zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o te elastyczne protektory, które mają się ułożyć na zaoblonych ekranach, dokładnie jak to jest właśnie w przypadku Apple Watcha. A cała sztuczka polega na tym, że ta folia, którą będziemy zaraz zakładać, pomimo tego załamania i tak ma świetnie przylegać właśnie na całej tej powierzchni. Co istotne, jest to dwupak, także egzemplarze folii na ekran dostajecie dwa. Pojedynczo oczywiście występują te akcesoria, które są wielokrotnego użytku, czyli ramka montażowa, szpatułka, która będzie nam potrzebna do wygładzenia folii, no i oczywiście fiolka z płynem. No i do tego mamy tutaj jeszcze kilka akcesoriów do czyszczenia, które też są zdublowane, czyli mamy dwie ściereczki nasączone alkoholem, dwa zestawy naklejek do usuwania resztek pyłu, ściereczka z mikrofibry jest jedna, no ale ona też oczywiście jest wielokrotnego użytku. Wygląda to ciekawie, obiecuję sobie sporo po tym produkcie, nakładałem mnóstwo już protektorów od Spigena. Nie przypominam sobie sytuacji, w której którykolwiek by mnie rozczarował. Czy to sposobem montażu, łatwością montażu, trwałością i ogólną jakością jakby produktu, jego funkcjonalnością. Zawsze było naprawdę super. Mam nadzieję, że tak będzie i tym razem. Ponieważ jest to względna nowość, też jeszcze nie miałem okazji tych dokładnie protektorów montować. Oczywiście, jak się domyślacie, <laughs> mam swoje doświadczenie, jeżeli chodzi o nakładanie tych wszystkich ustrojstw. Natomiast z tym konkretnym będę się mierzył pierwszy raz. Jestem więcej niż dobrej myśli. Mam nadzieję, że to będzie dokładnie tak dobry protektor, jak sobie wyobrażam. A czy rzeczywiście mam rację, za sekundę się przekonamy. Przełączam się na kamerę z góry i bierzemy się za zakładanie. Jak widzicie, mam wszystko przygotowane, więc możemy zabierać się za zakładanie. Oczywiście zaczynamy od tego, żeby najlepiej to w ogóle umyć porządnie ręce, żeby po prostu je odtłuścić, żebyśmy nie zostawiali żadnych śladów. Dobrze też oczywiście przygotować sobie powierzchnię i okolice, czyli też na przykład jakimś środkiem antystatycznym wytrzeć sobie dokładnie blat, na którym będziecie to robić. Jeżeli macie taką możliwość, odpalić sobie oczyszczacz powietrza. No i też oczywiście często powtarzanym takim protipem jest próba Wcale nie głupi jest to pomysł montażu tego typu akcesoriów w zaparowanej łazience, no bo wiadomo, że wysoka wilgotność w powietrzu wiąże najzwyczajniej w świecie drobinki kurzu. No ale ustalmy, że wszystko mamy gotowe, więc zaczynamy już zabierać się za robotę. Zaczynamy od mokrej szmatki, która jak widzicie jest potężnych rozmiarów i szczerze mówiąc to super, bo w ogóle możemy sobie zrobić tak i wszystko bez problemu dokładnie wyczyścić. Czasem te szmatki nasączone alkoholem, wiecie, one są takie kurcze mikroskopijne. Nie wiadomo, jak tym w ogóle coś doczyścić. A tutaj możemy sobie w zasadzie całego Apple Watcha wcisnąć do środka i bardzo wszystko dokładnie po prostu wymyć. I naprawdę nie zaszkodzi. Choćby on był prosto wyjęty z opakowania, to wcale nie mniej, a może nawet właśnie tym bardziej jeszcze go wyczyścić. Wiecie, po całym procesie produkcyjnym potrafi na tych ekranach być dużo różnych dziwnych rzeczy wbrew pozorom. A kiedy czyszczenie na mokro mamy już za sobą, no to bierzemy szmatkę z mikrofibry, wycieramy nadmiar wilgoci i pozbywamy się wszystkich smug dzięki niej, które mogą po takim czyszczeniu na mokro jednak jeszcze gdzieś pozostać. Przetarcie taką szmatką w zasadzie chwila, moment i powinno być po sprawie. Teraz staramy się oczywiście już nie dotykać ekranu paluchami, więc też nawet tak już właśnie przez szmatkę docisnę go tutaj do środka. Wydaje mi się, że w tym momencie siedzi idealnie równo i sztywno, nigdzie nie ma już ochoty się wybierać. Ale to wcale jeszcze nie koniec, jeżeli chodzi o czyszczenie, bo to, co by nie gadać, no kurz podczas zakładania wszystkich protektorów na ekran to nasz największy wróg. I te najmniejsze drobinki czasem ciężko jest dostrzec, dlatego te naklejeczki robią świetną robotę. Bo wiecie, jeżeli nie złapiemy dobrze odbicia światła, to może się zdarzyć tak, że gdzieś tam no, nie zaświeci nam się ten pyłek i przeoczymy go, a nawet taki najmniejszy, po prostu mikroskopijny, który byśmy byli w stanie przeoczyć po prostu najzwyczajniej w świecie gołym okiem, on też zwiąże wokół siebie pęcherzyk powietrza i spod folii hydrożelowej wyciągnięcie go jest już raczej nierealne. Dlatego musimy zrobić wszystko zawczasu, żeby absolutnie żadnego pyłku nie było na ekranie, kiedy zabieramy się za zakładanie. Wydaje mi się, że powinno być już ok. Możemy teraz w takim razie sięgnąć już po sam protektor. Ten, jak widzicie, skonstruowany jest tak, że umieszczony jest w ramce. I to właśnie sam protektor, a nie ekran będziemy spryskiwać tym płynem. Tu, jak widzicie, mamy wycięcia okrągłe i owalne, także nie możecie tego źle przyczepić do ramki montażowej. A zatem upewnijmy się jeszcze raz na wszelki wypadek, że na pewno nic tu nie ma i szybko bierzmy się w takim razie za zakładanie. Ściągam protektor i spryskuję go płynem. Po czym zakładamy ramkę. Upewniamy się, że dokładnie ona spoczęła na tych wypustkach. One będą gwarantować nam właśnie to, że folia idealnie równo będzie umieszczona na wyświetlaczu waszego zegarka. I teraz bierzemy sobie szpatułkę i wypychamy wszystko na zewnątrz wraz z wilgocią, jednocześnie dociskając mocno folię do powierzchni wyświetlacza. Nie śpieszymy się na tym etapie, bo absolutnie nie ma gdzie się śpieszyć. Im lepiej to zrobicie, im dokładniej, tym lepszy będzie efekt końcowy. I zwłaszcza na tych zagięciach, tam gdzie wiecie, ekran Apple Watcha wywija się jakby ku dołowi, tam przede wszystkim mocno podociskać ten protektor. A kiedy wygląda już na to, że cały płyn jest wyciśnięty i folia spoczywa dobrze i docisnęła się również na tych załamaniach, możemy zdjąć zewnętrzny protektor, a następnie samą ramkę. No i na koniec oczywiście szmatką z mikrofibry przecieramy sobie wszystko. Tutaj jest na pewno jeszcze zebrał się nadmiar wilgoci, więc możemy sobie Apple Watcha wyjąć, wyczyścić go do sucha. Na koniec nawet właśnie jeszcze tą szmatką dobrze rozprowadzić sobie to wszystko, podociskać. To jest często proces, który chwilkę trwa. Zaraz po samym założeniu może się zdarzyć tak, że jeszcze będziecie widzieli gdzieś jakieś pęcherzyki powietrza. Jeżeli one nie związały się wokół żadnej drobinki kurzu, one znajdą prędzej czy później drogę na zewnątrz. Jeżeli widzicie jakiś bąbelek, ale jakby w jego środku nie ma takiej kropeczki charakterystycznej i nie widać tam kurzu, to nic nie róbcie, czekajcie spokojnie, ewentualnie można czasem czy szmatką, czy nawet paznokciem spróbować go sobie wycisnąć do krawędzi, ale często to jest kwestia kilkunastu, kilkudziesięciu minut i one wszystkie sobie poznikają. Zdecydowanie łatwiej podczas montażu te pęcherzyki powietrza wypycha się spod szkła hartowanego, no bo ono jest sztywne. Spod tych elastycznych folii to troszkę po prostu potrafi potrwać, natomiast zapewniam Was, że jeżeli nie ma tam kurzu, to ten pęcherzyk sobie zniknie. A tymczasem, proszę bardzo. Jest folia, a jakby jej nie było. Bardzo ładnie ułożyła się również na tych załamaniach. Ona może nie dochodzi aż do samej krawędzi tutaj, tam gdzie tafla szklana łączy się z kopertą zegarka, ale nachodzi wyraźnie również na to załamanie, no i przylega tak mocno, tak równo, a jednocześnie jest tak cieniutka w porównaniu ze szkłem hartowanym, że naprawdę ciężko jest dostrzec tą krawędź, gdzie ona tak naprawdę się kończy. Bardzo sympatyczny produkt. Zakładanie, no naprawdę, rewelacja. Proces zakładania tego, jak widzicie, trwa kilka chwil, wcale nie jest skomplikowany. Dzięki tej ramce montażowej, no nie da się tego po prostu założyć krzywo, a sam płyn zdecydowanie pomaga, a nie utrudnia. Próbuję jakoś tak złapać światło, żebyście zobaczyli tą krawędź, gdzie to się w ogóle kończy, natomiast naprawdę nie jest łatwo. Ona jest gdzieś tutaj, mniej więcej w połowie tego zagięcia. No i naprawdę przylega perfekcyjnie. No ciężko jest po prostu dostrzec, że cokolwiek założone jest na ekran. Natomiast no, trzeba pamiętać, że jak dobry nie byłby to produkt, to jest tylko folia hydrożelowa. Protektory ze szkła hartowanego oczywiście zarysować jest bardzo trudno, ale za to zwłaszcza na zegarkach moim zdaniem nie wyglądają za fajnie. No to za to w ogóle jest po prostu produkt typu stealth, no on jest niewidoczny. Ale niestety rysuje się i zobaczcie tylko teraz, co się dzieje. Weźmy na początek szpatułkę plastikową.
I ja zrobię na tym kilka rys. Powinniście je zaraz widzieć. O, teraz gdzieś tak pod światło. Wydaje mi się, że widzicie, że one powstają. I teraz tak, na czym polega sztuczka? Folie hydrożelowe mają to do siebie, że do pewnego stopnia same się leczą. I teraz zrobiłem te rysy oczywiście tworzywem, nie bardzo miękkim, no ale też nie jakimś wybitnie ostrym, wiecie, no to jest tylko taka szpatułka do otwierania obudów. No ale te rysy, które powstały na skutek właśnie kontaktu z tworzywem, one sobie znikają. Ale to nie znaczy, że każda rysa się uleczy na takim właśnie protektorze. Wezmę teraz szpikulec metalowy. To może nie jest igła, ale tu jest taki twardy zadzior na końcu i to niestety już tą folię uszkodzi. Tak przynajmniej myślę, a czy tak jest, to zaraz się okaże. Zróbmy kilka rys tym. No i już widzę, że niestety ta folia oczywiście porysuje się, ale to też ja nie robię tego po to, żeby ten produkt zdyskredytować. Robię to po to, żeby pokazać Wam, z czym macie do czynienia. Ale to wcale nie jest źle i to wcale nie jest problem. Teraz tutaj powinno być możliwych do dostrzeżenia sporo rysek. Ale zróbmy jeszcze taki eksperyment. Zobaczymy, na ile one są w stanie się też zaleczyć. Wytrę to porządnie. No i to tylko szmatką z mikrofibry. A prawdopodobnie jakby to zrobić jakąś flicową taką polerką, wiecie, nawet jakimś kawałkiem po prostu flicowej szmatki i kilka minut w ten sposób to polerować, prawdopodobnie bylibyście w stanie te rysy usunąć w 100%. Bo zobaczcie, kilka chwil ze szmatką i już ich prawie nie widać. Folie hydrożelowe, raz jeszcze to powtórzę, całkiem nieźle leczą się same. Z bardzo głębokich rys nie uleczą się, ale ze względnie płytkich do jakiegoś stopnia tak. Natomiast no, musicie o tym pamiętać i nie można tego poczytywać jako wadę tego produktu. Pewnego rodzaju minus względem szkieł hartowanych, ale taka po prostu jest ich natura. Tak jak widzieliście, póki to będzie na przykład tylko plastik albo jakiś taki miękki jednak, po prostu bardziej zaokrąglony metal, nie z takim ostrym zadziorem, taką krawędzią ostrą jak ten szpikulec, którego użyłem przed chwilą, albo czy jeśli nie będzie to oczywiście jakiś piach, jakieś kamienie, to nic nie powinno zostawić tak naprawdę bardzo, bardzo trwałego śladu na tej folii. Ale też między innymi oczywiście dlatego, że i trwałość folii hydrożelowych nie jest tak wysoka jak trwałość protektorów szklanych, no to właśnie z tego powodu dostajecie egzemplarze 2. Całkiem i tak dalej uważam znośnej cenie za absolutnie niewidzialną ochronę na ekranie. No i cóż, wygląda na to, że po raz kolejny się nie myliłem. Poszło dobrze, wygląda dobrze, protektor trzyma się świetnie, łatwość montażu jest naprawdę na super poziomie. Jasne, jest to trochę może bardziej upierdliwe niż zakładanie po prostu zwykłego szkła na ekran, kiedy tylko zdejmujemy protektor, właściwie ciach i po sprawie.
Tutaj trzeba się chwilę pobawić z tym płynem, potem go wycisnąć, ale koniec końców moim zdaniem efekt jest tego wart. Dlatego mam nadzieję, że udało mi się Was zainteresować tym produktem. Elite Shield EZ Fit marki Spigen. Polecam Wam serdecznie. Znajdziecie go oczywiście w naszej ofercie, zarówno na naszej stronie, jak i w naszym sklepie w serwisie Allegro i linki do nich zostawiam Wam rzecz jasna w opisie. Znajdziecie tam nie tylko to, ale też masę innych ciekawych akcesoriów do urządzeń mobilnych, także warto zajrzeć, zobaczyć, co mamy dla Was przygotowanego w ofercie. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę, życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!